Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Tylko w czwartek super oferty na piwa. Na przykład piwa w butelkach zwrotnych 500 ml marek Kasztelan niepasteryzowany lub Tyskie Gronie 10 plus 10 gratis. Codziennie niskie ceny to dobry powód, by iść do Biedronki. Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Do środy. Pomidory śliwkowe 500 gramów 4,49 za opakowanie. A do soboty masło ekstra polskie Mlekowita 3,45 za opakowanie przy zakupie trzech. Oraz szynka konserwowa Kraina Wędlin 200 gramów 3,79 za opakowanie przy zakupie dwóch. A kawa mielona Jacobs Kronung 500 gramów 18,99 za opakowanie. I to są dobre powody, by iść do Biedronki. Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Do środy. Udo lub podudzie kurczaka pakowane próżniowo Kraina Mięs 6,99 za kilogram. A do soboty olej rzepakowy kujawski butelka 2 litry 11,78 oraz wszystkie jaja z chowu ściółkowego Moja Kurka 2 plus 1 gratis. Do tego wszystkie kosmetyki L'Oreal, Garnier, Fructis, Elseve. Drugi tańszy produkt 50% taniej. I to są dobre powody, by iść do Biedronki.
Hey, chicos, ¿hacemos una ensalada como en casa?
Ty, kto to jest? Proszę pana, to są oliwki z Hiszpanii, mówią, że nie mają kasy.
Juntémonos, por favor.
Ja i szukają tego pora. Żeby im pożyczył? Tak, chyba tak.
Produkty z Biedronki polecają się do sałatek.
Dzień dobry. A co się pani tak trzęsie?
To pani nic nie wie. Ananas wyszedł z puszki.
Ta? A za co siedział?
Podobno śmietanę ubił.
Produkty z Biedronki polecają się na przyjęcia.
Filet z soli 400 gramów już za 8,99. Mleko 1 litr tylko 2,29. Szpinak 450 gramów jedynie złoty 69.
Niskie ceny.
No i dorwała go.
I słusznie, no strasznie tępy był.
A teraz wariata struga.
Produkty z Biedronki polecają się do szkoły.
Słuchaj, nie wiesz, gdzie są paluszki? W dipie.
Produkty z Biedronki polecają się na imprezy.
Ach, to nie jest takie proste znaleźć swoją drugą połówkę. Taką, co cię świetnie rozumie.
Świetnie cię rozumiem.
Jak się już znajdzie, to najtrudniej przełamać pierwsze lody.
Właśnie, lody.
Produkty z Biedronki polecają się na lato.
No i co?
Te, wiadomo już?
Pytają z dołu, co na obiad! Mówi wreszcie.
Właśnie.
Czosnek, mów co na ten obiad!
Nic nie rozumiem. Dla mnie to kompletna chińszczyzna.
Produkty z Biedronki polecają się do dań chińskich.
W dzisiejszych czasach to już nikomu nie można ufać.
Tak, podłość jarzyn nie zna granic.
Jak sobie przypomnę tylko, co ta cebula na mnie wygadywała, to zaraz się we mnie wszystko normalnie gotuje.
Berecik ci się przekrzywił.
Produkty z Biedronki polecają się na kolację.
A gdzie jest musztarda? Widzi pan? Znowu się spóźnia. Pewnie jak zwykle będzie po obiedzie.
No to kiszka.
Produkty z Biedronki polecają się na grilla.
Co jest? Wy jeszcze w mundurkach rozbierać się!
O matko, no. Ej, ale jak mamy się rozebrać?
Ale to dlaczego my się mamy rozbierać przy obcych?
Właśnie, proszę pana. Dobra, dzisiaj wam się upieczę.
Produkty z Biedronki polecają się do pieczenia.
Ty, zaraz będzie jajecznica!
Weź nie pękaj. Będzie dobrze. Gazu, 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 gazu!
Ty, a niby taka cicha woda.
Ej, nie rzucać mi tu mięsem!
Pardon, panią.
Dzień dobry. Dziękuję, zapraszamy ponownie.
Produkty z Biedronki polecają się na wielkanocne zakupy.
Jak człowiek jest zbyt raptowny, albo przeciwnie, rozmemłany, to spalony wyjdzie jak nic. A tu, proszę pana, trzeba pilnować, z oka nie spuszczać. Spalony, proszę pana, to wstyd.
Sznycle z indyka 400 gramów już za 7,99. Chipsy Lay's 215 gramów jedynie 3,49. Dezodorant Dove dwie sztuki tylko 13,99. Proszę państwa, wszyscy gramy do jednej siatki.
Stań w kolejce, ja jeszcze pójdę po...
Tak?
Jestem przy kasie.
Trzeba było tak od razu. Tak?
Przy kasie jestem.
No wiem przecież.
To wszystko?
Mówiłeś, że jesteś przy kasie.
Gdy jesteś przy kasie, ale nie jesteś przy kasie, zapłać kartą Biedronka. Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Na początek promocje na świeże warzywa. Do niedzieli rzodkiewki, pęczek 1 plus 1 gratis. Do tego kiełbasa śląska Kraina Wędlin 7,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Oraz Coca-Cola, Coca-Cola Zero cukru, Fanta, Fanta Zero, Sprite lub Sprite Zero 4,49 za butelkę przy zakupie dwóch. A tylko w ten piątek super oferta dnia. Deser mleczny Monte 2 plus 2 gratis. I to są dobre powody, by iść do Biedronki.